Do wspólnego oglądania zaprasza firma Lofty Home and Design. Jeżeli cenisz sobie styl i oryginalność, jest to miejsce, które musisz odwiedzić.
Zapraszamy na kolejny odcinek programu Powiedz Paulinie. Tym razem w wyjątkowym miejscu, nowej sali koncertowej Zespołu Szkół Muzycznych w Tarnowie. Chodźcie z nami do środka. Witam w kolejnym odcinku programu Powiedz Paulinie. Moi goście to Arek Płaneta oraz Artur Pałusz. Witajcie.
Witamy, cześć.
Cześć.
Kiedy byliśmy zamknięci w domach z powodu koronawirusa, pojawiały się pytania, co zrobić z tym wolnym czasem. O tym między innymi chcę z Wami porozmawiać, ponieważ Wy mieliście na to jakiś swój sposób. W internecie krążył utwór Co mi Panie dasz, zaaranżowany przez Adama Sztabę i niewiele pewnie osób wie, zwłaszcza tarnowian, że udział w nim wzięło wielu tarnowskich muzyków, a wśród nich właśnie Wy. Moje pierwsze pytanie, skąd znajomość właśnie z Adamem?
Całość tego projektu y, rozpoczęła się w bardzo prosty sposób. Y, przeglądając Facebooka, Instagrama, natrafiliśmy na a, relację Adama Sztaby, który y, w prosty sposób zaprosił wszystkich grających muzyków, y, aby wystąpić w projekcie zwa- y, zatytułowanym W domu zagrane. Polegało to w ten sposób, y, iż udostępnił nagrania, y, nagrania z metronomem oraz y, pliki nutowe do swojego, do swojej aranżacji, do utworu Co mi Panie dasz. I po prostu wyglądało to w ten sposób, że decyzja była prosta, bierzemy w tym udział, dlaczego nie? Pobraliśmy pliki nutowe, rozpoczęliśmy przygotowania do nagrania tego utworu, który polegał na dosyć prostym nagraniu telefonem komórkowym swojej partii, zsynchronizowanej z danym podkładem, z metronomem. Więc nagraliśmy ten utwór i wysłaliśmy od razu do Adama, który kompletował nagrania wszystkich muzyków. I tak właśnie to się zrodziło.
Czyli rozumiem, że to był taki totalny spontan, tak? Wcześniej nie znaliście się bezpośrednio z Adamem.
Mm, absolutnie nie. Właśnie w moim przypadku wyglądało to trochę inaczej. Eee, nie miałem w ogóle gdzieś zalajkowanej go strony internetowej właśnie, czy, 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 czy page'a facebookowego właśnie Adama. I trafiłem na całą akcję poprzez znajomego, który już udostępnił swoje nagrane, swój nagrany materiał. I powiem szczerze tak, że ja miałem w ogóle, mieliśmy sześć dni na nagranie danego materiału, wysłania, wysłania pliku nutowego. Ja zorientowałem się właściwie tam na weekendzie, bo był czas, deadline był do niedzieli, tak było chyba z tego, co, z tego co pamiętam.
Tak, niedziela, północ.
Niedziela północ i już właściwie sobota wieczór gdzieś znalazłem to nagranie, realizowałem to właśnie też u siebie.
A czy w momencie, kiedy wysłaliście już te swoje nagrania, wy dostaliście taką informację zwrotną, że ono zostanie zamieszczone, że, że zostanie wykorzystane tak naprawdę, czy dowiedzieliście się dopiero już na samym końcu?
Do samego końca nie wiedzieliśmy właściwie, czy to się tak, czy to się uda.
Mhm.
Tak, ten projekt to wyglądał, to był taki czysty spontan i, i taka wielka niepewność, bo wiadomo, cały projekt polegał na tym, że każdy, dosłownie każdy, kto mógł grać na danym instrumencie, miał możliwości takie, żeby sobie nagrać e, siebie na telefon, mógł wysłać to nagranie i wyglądało to w ten sposób, że e, wysłaliśmy, owszem, dostaliśmy potwierdzenie, tam dotarło, fajnie i nie wiedzieliśmy do samego końca.
E, dokładnie, dokładnie.
Ja byłem przekonany, że to będzie projekt zorganizowany w ten sposób, że będzie wydzielona jedna orkiestra i będą wydzielone pojedyncze osoby do danej partii, więc mieliśmy nadzieję, że to nagranie się znajdzie, ale ta niepewność istniała.
Ale mieliście wytyczne, w jaki sposób ma to być nagrane, że to ma być z telefonu komórkowego.
Dokładnie. To znaczy niekoniecznie ka- kamera, tak?
Jak to wyglądało?
Generalnie miało być to nagrane, y, obrazek, y, nie, nie było zaznaczone, że musi być to nagrane w sposób profesjonalny, więc z tego, co y, zaobserwowałem na nagraniach nadesłanych, dziewięćdziesiąt procent ludzi w ogóle nagrywało to telefonami. Także, także nie, nie, nie korzystali z profesjonalnego. Dużo większy problem z bębnami faktycznie, żeby, jest to dosyć głośny in-, instrument, żeby je nagrać, e, e, potrzeba już czasem użyć jakiegoś zewnętrznego mikrofonu. Tak też wyglądało w przypadku kilku właśnie bębniarzy, z którymi rozmawiałem, którzy, którzy też brali udział w danym projekcie. No ale tutaj liczyło się właśnie tak naprawdę sprawność, żeby, żeby zmieścić się w tych sześciu dniach, wysłać nagranie.
Mhm.
E, po, tam, tam z tego co pamiętam, środa, czwartek, Adam pisał e, na swoim page'u e, informacje na temat nagrań, które doszły niekompletne i też prosił, akurat ja byłem wywołany w, na tym, w tym poście, żeby dosłać ponownie nagranie, tam jak komuś się pojawił błąd w postaci właśnie e, ładowania, ładowania pliku na stronę. E, I właściwie wyglądało to tak, że faktycznie w jednym momencie gra ponad siedemset osób, tylko sam obraz jest, jest to klatkowane, także są urywki mm, ukazane właściwie z obrazek danego muzyka po kilka razy podczas, podczas tych trzech minut.
Mhm. Mhm. A Arek, powiedz, czy wiedzieliście wcześniej, że wystąpicie wraz z takimi muzycznymi gwiazdami, które wzięły udział w tym projekcie?
Nie mieliśmy zielonego pojęcia, bo nie spodziewaliśmy się w ogóle Jaka będzie skala tego przedsięwzięcia. Ja byłem przekonany, że to będzie fajna aranżacja Adama Sztaby, nagrana przez wszystkich muzyków, którzy tam byli, albo pojedyncze, albo dwie orkiestry, albo na przykład po dwie osoby na daną partię, tak jak mówiłem wcześniej. Zapraszaliśmy znajomych do premiery. Wiedziałem, że w tym klipie wystąpię, bo Adam udostępnił taki obrazek pierwszy, w którym zobaczyłem siebie w takim małym okieneczku za chwileczkę, że jestem faktycznie w tym wideo.
Tak, w przypadku bębniarzy też, też, też taki, taki sample właśnie był wrzucony, dziesięciosekundowy dosłownie, który, który, który e, ukazywał właśnie, jak to mniej więcej będzie wyglądało, jeszcze przedpremierowo.
I co chwilę tam Adam rzucał takie smaczki, były takie malutkie filmiki, krótkie dosyć. Szukamy wspólnego tajmu, nagranych przez bębniarzy. Całym, całym synchronizowanie tego materiału polegało na tym, że materiału wideo polegało na tym, że musieliśmy wykonać solidne klaśnięcie na daną tam, dane tam uderzenie metronomu, więc cały po prostu plik wideo, który się ukazał z tym klaśnięciem, no, że szukamy wspólnego tajmu, tak? Więc no, montażyści, którzy w ogóle to montowali, to ja jestem totalnie w szoku, ja nie wiem, jak oni to zrobili.
Dokładnie, podziw, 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 tak, nieraz, nieraz jak...
Bodajże byli to Leszek Kamiński oraz Jacek Kościuszko. No, no, nie jestem w stanie, no, też nie zajmuję się w ogóle inżynierią dźwięku i tym, co jest związane z montażem, ale to, co tam zostało przekazane, to, to przeszło najśmielsze oczekiwania. Także ja już wiedziałem przed premierą, jak to wyglądało wszystko, więc no, czekałem z niecierpliwością na premierę, która odbyła się tam wtedy o godzinie dwudziestej. To było tak, taką wielką niewiadomą oznaczone.
Mhm. O tych wrażeniach to porozmawiamy jeszcze za chwilę, ale zanim chciałam zapytać, czy faktycznie muzyką zajmujecie się tak zawodowo?
W moim przypadku tak, jest to, jest to yy, na szczęście, można powiedzieć, że hobby, hobby przerodziło się w zawód. Yy, jak właściwie jak skończyłem, skończyłem szkołę muzyczną, e, jednocześnie też robiłem liceum ogólnokształcące. Yy, siłą rzeczy to jest taka, taka wypadkowa, że, że jest to jedyne moje, jedyne, jedyna rzecz, którą się aktualnie zajmuję.
Taki twój sposób na życie też już, którym też zarabiasz.
Dokładnie tak, dokładnie tak, dokładnie tak. To znaczy bardzo wcześniej miałem pomysł na siebie w postaci, jeżeli chodzi o pracę, o formę, e, kontrakty zagraniczne. E, ostatnio właśnie w zeszłym roku wróciłem ze statku pasażerskiego. E, właściwie, właściwie teraz, teraz tak funkcjonuję, jeżdżę tam trzy cztery miesiące do roku, resztę czasu spędzam podczas okresu letniego grając tutaj właśnie w Polsce.
W moim przypadku wyglądało to w ten sposób, że ukończyłem szkołę muzyczną i wiązałem swoją przyszłość z muzyką zawodowo, ale życie potoczyło się zupełnie inaczej. Aktualnie jestem strażakiem zawodowym, pracuję w Straży Pożarnej tutaj w Tarnowie, więc muzyką zajmuję się totalnie amatorsko. Dla mnie muzyka stanowi coś nowego, coś, tak, coś taka odskocznia od, od rzeczywistości, którą żyję praktycznie na co dzień. Więc No w żadnym wypadku muzyka nie stanowi u mnie takiego zawodowego zaplecza.
Właśnie to jest, to jest kapitalne w samym, w samej, w samym zamyśle Adama Sztaby, że w nagraniu właśnie są zrzeszeni ludzie, którzy grają właściwie kilka miesięcy na instrumentach, kilka lat i też muzycy zawodowi właśnie, to jest, to jest, to jest niesamowite.
Ale on też podkreślał, że celowo nie informował osób, które właśnie będą brały udział w tym projekcie, żeby może ktoś, nie wiem, jakoś mógł się wystraszyć trochę albo stwierdzić, że, że, że nie jest odpowiednią osobą, żeby wystąpić wśród takich właśnie światowej sławy gwiazd i artystów.
Ludzie, którzy... Tak. Że to nie jest dla niego, tak.
Znaliście się jakoś wcześniej, czy poprzez ten projekt się poznaliście?
My z Arturem znamy się dobrych kilka lat. Graliśmy na niejednym projekcie. Pierwszy nasz projekt oscylował w ogóle wokół muzyki reggae. Graliśmy w podziemiach w, w takim dość tak, fajnym zespole reggae'owym.
Mieliśmy stałe miejsce, tak, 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 tak. Klub, który już chyba nie istnieje yy, na chwilę obecną, Klub Kotłownia, tak, tutaj, tutaj.
Tak, Klub Kotłownia, graliśmy różne jam session. Były po prostu taki totalny, fajny chill out.
Jakie to jest uczucie wystąpić razem z najlepszymi, e, znanymi muzycznymi gwiazdami?
Jest to na pewno nagroda jakaś też dla nas, coś, o czym nie wiedzieliśmy do samego końca, jeżeli chodzi o partie wokalne. Właściwie projekt był przeznaczony tylko dla instrumentalistów, a okazało się, że partie wokalne są zastąpione przez, przez gwiazdy, przez, przez zawodowców z pierwszej ligi w ogóle Polski. To jest bardzo miłe.
Dla mnie to było no, niesamowite wrażenie, bo owszem, jak grywałem w, w orkiestrach różnych, mieliśmy różne projekty z gwiazdami, owszem. Grywaliśmy z, z Grażyną Łobaszewską na przykład, z Janem Ptaszynem Wróblewskim. Grałem w takim, w takiej orkiestrze rozrywkowej tutaj w Tarnowie, nazywa się Big Contest Band, prowadzonej przez Piotra Pociaska. Dosyć długo tam grałem, ale skala tego projektu, który był przeprowadzony online, gdzie pokazują się te obrazki, w pierwszym momencie oczywiście nie zauważyłem siebie, no bo wiadomo, trąbki nie miały tam jakiejś wymagającej partii, to też trzeba podkreślić, więc tej trąbki było stosunkowo mało na tym, na tym, na tym nagraniu. Ale jak zobaczyłem siebie tam w otoczeniu, tam gwiazdy, tam Kuba Badach, Natalia Kukulska, zobaczyliśmy to swoje zdjęcie zaraz obok tych gwiazd, no to jest, zawsze jest takie fajne uczucie, że włożyłem w to jakieś, jakąś część, tak?
Jest to miłe.
I taka forma docenienia i zaszczytu na pewno.
No tak.
Pewnie, pewnie, pewnie. Skala, skala na pewno też przerosła Adama, bo też, też on to podkreśla w wywiadach, że się w ogóle nie spodziewał, że to będzie miało aż taki rozgłos. Aktualnie chyba nagranie się zbliża do sześciu milionów wyświetleń.
Tak.
Jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi właśnie o YouTube, też bardzo no, kapitalna sprawa, naprawdę. Sam Adam jest w ogóle w szoku, jeżeli chodzi o to, jak, jak, jak to się w ogóle zakończyło, jak się zakończył cały projekt.
A takie wasze pierwsze wrażenie po odtworzeniu?
Ciary.
Tak, to dla mnie to był po prostu totalny szok.
Spodziewałem się, że, że będzie to mocne, zwłaszcza po tych pierwszych takich, tak jak wspomniałem, delikatnych smaczkach i wstępach do tego, gdzie ta perkusja wchodzi i to już było takie, taka zapowiedź, że o, to będzie kurde mocne.
Zresztą sam fakt, że robił to Adam Sztaba, e, to już, już no źle dokładnie, już z góry było, było, było to, zakładałem, że, że jak Adam realizuje taki projekt, to naprawdę to będzie, będzie światowy poziom.
No nie mogło to wyglądać źle, tak, to no, moc mega. No, ja tak siedziałem przed telewizorem i byłem w szoku.
A czy wasi znajomi was rozpoznali?
Tak, jak powiem, powiem, powiem szczerze tak, że miałem tam kilka wiadomości yy, na temat, dostałem faktycznie jakieś tam strategiczne miejsce w ogóle, jeżeli chodzi o samo, samą, samą realizację nagrania.
Pojawiały się telefony,
I faktycznie kadr się przebija, e, jeżeli chodzi o, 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 o samo nagranie. Właśnie tak też chyba się znaleźliśmy też, tak wpadliśmy na pomysł, tak, tak, że zadzwoniłeś do mnie, czy brałem udział w ogóle w, w tym projekcie, że gdzieś, że, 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 żeby, że było widać tak dany, dany kadr.
Tak, tak. Mhm. Tak, tak, dokładnie. No, to było to wideo o Artur. Na centralnym poziomie nagrania jest Artur, kurde, na bębnach. Zresztą ja wiedziałem wcześniej, że będzie brał w tym udział, bo to wiadomo, no, wrzucaliśmy na Face'a nagrania, fajnie, ekstra. Zresztą Adam na Instagramie wszystkie praktycznie zdjęcia, ujęcia, relacje udostępniał u siebie na tablicy. To już było takim wow, Adam Sztaba udostępnił moją relację i, i wrzuca w ogóle, że fajnie nagrywamy, więc no rzeczywiście było to takie internetowe poruszenie wszystkich. Każdy poczuł się w jakiś sposób zbliżony.
ale też takie poczucie wspólnoty z tymi artystami, tak?
Tak, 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 przede wszystkim tutaj, że to też jest super grać z ludźmi, których właściwie dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi w ogóle nie znamy, z którymi, z którymi graliśmy i wyszło z tego coś fajnego.
A wystąpiliście we wspólnej, wspólnym utworze, więc
Tak, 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 tak.
Tak, zagraliśmy razem jeden utwór i to też trzeba podkreślić, że to nie tylko my z Tarnowa braliśmy w tym udział, ale wielu innych muzyków tarnowskich, zwłaszcza, to trzeba też podkreślić. Tam było bodajże blisko dziesięć osób.
Przemek Kuta, absolwent, absolwent tej szkoły.
Przemek Kuta, tak, Miłosz Potoczny, Tomek Boruch, znakomity gitarzysta, Karolina Wrona, moja koleżanka z klasy.
nieprzypadkowo znajdujemy się dzisiaj w tym miejscu, w przepięknej, nowej sali koncertowej. Co prawda nie doczekaliście się, nie mieliście okazji tutaj występować, ale jesteście absolwentami Zespołu Szkół Muzycznych w Tarnowie, dlatego chciałam zapytać, jak wspominacie czas spędzony w murach tej szkoły?
Ja powiem tak, że z-, jestem w ogóle mega dumny, że, że, że kończyłem właśnie tą szkołę muzyczną i to też jest niesamowite, że jak przyjrzymy się muzykom, którzy uczęszczają na, na wyższe szkoły, na akademię, czy też w Krakowie, w Katowicach, w Warszawie, To bardzo duży procent tych muzyków właśnie pochodzi z tej szkoły muzycznej, że naprawdę jeżeli chodzi o obiekt w zestawieniu, jeżeli chodzi o szkołę muzyczną, w zestawieniu z szkołami, choćby nawet, nie wiem, w Krakowie, w Rzeszowie, to naprawdę technologicznie tutaj bije na barki w ogóle to, co, to, to, co, to, co możemy zauważyć w sąsiednich miejscach.
Mhm.
Moje wrażenia ze szkoły muzycznej są to naprawdę bardzo pozytywne. Spędziłem w tej szkole dwanaście lat. Inni znajomi popołudniami chodzili grać piłkę, spotykali się gdzieś, nie wiem, na podwórku, a my szkoła muzyczna, lekcje, tak, rytmika, harmonia, kształcenie słuchu, wszystkie te przedmioty, instrumenty, więc no, nauczyło to bardzo dużo.
Rzeźbiliśmy warsztat, tak.
Ja zacząłem w ogóle swoją edukację jeszcze w starym budynku szko- szkoły muzycznej na ulicy Mickiewicza. Jak zobaczyłem, jak wygląda ta sala koncertowa, byłem w totalnym szoku. Jest to po prostu poziom światowy.
Światowy.
No, to, to, to trzeba sobie prosto powiedzieć.
To jest poziom, poziom, poziom światowy, dokładnie, jeżeli chodzi o technikę.
Technika, w ogóle studio, jak akustyka tego pomieszczenia. No my nie mieliśmy takiej możliwości, żeby tutaj uczęszczać, grywać na tej sali koncertowej.
Jest świeża, ma dwa miesiące w końcu, tak.
No tak, więc...
Właściwie nikt <laughs> jeszcze nie miał możliwości tutaj grać.
<laughs> Ale
Oficjalnego jeszcze otwarcia nie było, prawda?
Tak, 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 dokładnie.
Ale wrażenie robi na Was.
Jasne, jasne.
nie, wrażenie jest niesamowite. To, to, to nie da się opisać też słowami, to trzeba po prostu zobaczyć. Więc jeżeli tylko y, będą takie możliwości, to już dzisiaj wszystkich zapraszamy na ten koncert, który się odbędzie y, na otwarcie tej szkoły, bo rzeczywiście y, warto zobaczyć tą salę.
W sali.
Chciałam jeszcze zapytać o Wasze początki muzyczne. Jak wyglądały?
Zaczęły się w tej szkole.
Tak, w tej szkole zrobiliśmy pierwsze kroki muzyczne. Zawsze gdzieś ta trąbka chodziła mi po głowie, żeby się uczyć właśnie na trąbce. W pierwszej klasie podstawówki tak to wyglądało, że nie mogłem od razu rozpocząć edukacji na, na trąbce zwłaszcza, bo to jest to instrument dęty, więc wymaga troszeczkę bardziej rozwiniętego układu oddechowego, więc musiałem rozpocząć tą naukę w czwartej klasie. Więc no tutaj pobierałem te nauki. Moim nauczycielem był pan Wacław Smoliński, więc niesamowity nauczyciel, od którego, od którego bardzo dużo się nauczyłem. Tak jak mówiłem, no, wiązałem swoją przyszłość z muzyką, życie poszło swoją, swoją drogą.
A u Ciebie?
Jasne. U mnie wyglądało to podobnie, czyli szkoła muzyczna na samym początku, e, przez pierwsze cztery lata. E, tyle, tyle wyglądał e, mój pierwszy stopień. Później kontynuowałem drugi stopień u e, pana Tomasza Fiołka. E, no i niestety zacząłem właśnie tą szkołę dosyć późno, bo e, w jednym momencie robiłem dwie szkoły, właśnie szkołę, e, szkołę liceum, e, akurat czternaste liceum ogólnokształcące e, i popołudniowo uczęszczałem tutaj właśnie do szkoły.
No niestety to się nie zazębiło, ukończenie właśnie drugiego stopnia z ukończeniem e, klasy maturalnej e, w szkole średniej. No i dwa tygodnie później właśnie pojechałem, e, pojechałem na swój pierwszy kontrakt. Później już machina ruszyła, e, właściwie pięć lat. E, nie jednym ciągiem oczywiście, z przerwami. Właśnie e, jeździłem na początku Europa, później, później Azja, Azja, Australia właśnie, jeżeli chodzi o, o kontrakt. Teraz wracam tutaj do Polski, wróciłem w zeszłym roku, no i działam tutaj szerzej, bardziej w ogóle, coraz więcej właściwie jest, jest też tutaj granie, duże zapotrzebowanie. Tak to, tak to obecnie wygląda.
Też takie pytanie na koniec. Jeśli Adam wpadnie na taki pomysł, żeby ten sam utwór, zorganizować koncert, ale już w takim składzie, gdzie mielibyście się wszyscy spotkać, zgodzicie się?
Pewnie, że tak.
Bezapelacyjnie tak, jednakże skala tego przedsięwzięcia musiała być ogromna i nie wiem, czy Stadion Narodowy udźwignąłby taką.
Tak. Czy kiedykolwiek było robione takie, takie wydarzenie, gdzie, gdzie gra w jednym momencie siedemset muzyków w ogóle, jeżeli chodzi o dany utwór tutaj w Polsce. Za granicą być może, być może były, były podobne akcje w ogóle, tylko to już jest pewnie bicie, bicie rekordów do jakiejś ksiągi Guinness.
Mhm.
W ogóle tutaj nie, nie wiem, nie wiem, czy by to miało, miało, miałoby to sens, ale jak najbardziej tak, jeśli chodzi.
No, logistycznie i muzycznie będzie to na pewno bardzo trudne do zorganizowania, no bo tylu muzyków wystroić
Ciężka sprawa.
ciężka sprawa.
Tak czy inaczej zachęcamy oczywiście do szkoły muzycznej w Tarnowie. Ja już Wam bardzo dziękuję za rozmowę i życzę tak równie dobrych, udanych realizacji jak ostatnio. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Karuzela gna, w głośnikach wciąż muzyka gra. Czuję, jak w jej takt kołysze się cała.
I raz, i dwa, i trzy, i w górę serca wielki cis.
Czujność mi trochę li, jak szarlotka z rana.
Co mi, Panie, dasz w ten niepewny czas? Jakie słowa ukołyszą moją duszę, moją przyszłość na tę resztę lat?
Kilka starych szmat by na tyłku siadł. I czy warto, czy nie warto, mocną wodę leję w gardło, by ukoić żal. Są tam Nagi brzuch i w górę połatany ciuch.
Czuję ten wiatru pęd, że głowa odpada.
I raz, i dwa, i trzy, i wcale nie jest zimno mi. Z góry wróć, górę rzuć, tu wszystko wypada. Co mi Panie dasz w ten niepewny czas? Jakie słowa ukołyszą moją duszę, moją przyszłość na tę resztę lat?
Kilka starych szmat bym na tyłku siadł.
I czy warto, czy nie warto, mocno wódę leję w gardło, by ukoić żal. Karuzela gra, w głośnikach wciąż muzyka gra.
Czuję, jak w jej takt kołyszesz się cała.
I raz, i dwa, i trzy, i w górę serca wielki cis.
Czujność śpi, trochę mdli, jak szarlotka z rana. Co mi Panie dasz?
W ten niepewny czas.
Jakie słowa ukołyszą moją duszę, moją przyszłość na tę resztę lat? Kilka starych szmat bym na tyłku siadł. I czy warto, czy nie warto, mocno wódę leję w gardło, by ukoić żal.
Co mi Panie dasz w ten niepewny czas?
Niepewny czas. Jakie słowa ukołyszą moją duszę, moją przyszłość na tę resztę lat?
Kilka starych szmat
Bym na tyłku siadł. I czy warto, czy nie warto, mocno wódę leję w gardło, by ukoić żal.
Do wspólnego oglądania zaprosiła firma Lofty Home and Design. Jeżeli cenisz sobie styl i oryginalność, jest to miejsce, które musisz odwiedzić.